Nasza dzielnica przeżywa bardzo burzliwy rozwój, przybywa nam bardzo wielu mieszkańców. Szkoły, które są w Ursusie, w zasadzie osiągnęły już maksimum tego, co mogą przyjąć, jeśli chodzi o uczniów. Dlatego też staramy się zabezpieczyć miejsca dla nowo e, przybyłych do nas mieszkańców, którzy mieszkają na terenie e, po zakładach mechanicznych Ursus, budując szkołę i przedszkole przy ulicy Henela i Silnikowej, to jest w tym miejscu. Druga olbrzymia działka, która decyzją prezydenta Rafała Trzaskowskiego została zakupiona dla nas pod koniec zeszłego roku, znajduje się tu przy ulicy Posagu Siedmiu Panien i Taylora. I tu będziemy zaczynali od budowy żłobka, a na tym terenie znajdzie się miejsce dla dwóch szkół, przedszkola i żłobka.
Szanowni Państwo, jesteśmy w okresie, kiedy ruszył nabór w systemie do przedszkoli i zerówek szkół podstawowych. Dzielnica Ursus jest dzielnicą bardzo szybko rozwijającą się, przybywa nam dzieci i kolejny rok będzie trudnym rokiem w celu umieszczenia wszystkich dzieci w naszych przedszkolach i zerówkach. Jednak chcę uspokoić, bo w porozumieniu z dyrekcją i ze współpracy z dyrekcją wszystkich tych placówek postaramy się, aby kolejny rok wszystkie dzieci z dzielnicy Ursus znalazły miejsce tu, w naszej dzielnicy. Nie będziemy nikogo odsyłać poza dzielnicę. Jeśli chodzi o programy w szkołach, przedszkolach, to uważam, że w dzielnicy jest prowadzone bardzo profesjonalnie nauka i wychowanie w naszych szkołach, zarówno podstawowych, jak i ponadpodstawowych. Także bardzo jestem zadowolony z naszych dyrektorów i też z tego miejsca bardzo, bardzo im dziękuję.
W nocy z jedenastego na dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku doszło do zalania w szkole podstawowej z oddziałami integracyjnymi numer dwa. Skutki zalania zauważyli dwunastego w niedzielę rodzice, zaalarmowali dyrektorów, nauczycieli i pracowników szkoły. Bardzo sprawna współpraca pomiędzy środowiskiem rodziców i pracowników szkoły pozwoliła nam na opanowanie pierwszych skutków, czyli wypompowanie, wylanie, osuszenie wstępne budynku. W czasie ferii udało nam się doprowadzić do stanu pierwotnego cały parter budynku, czyli dwie zalane sale, które użytkują klasy przedszkolne, również korytarz szkolny i łazienkę. Pod koniec ferii niestety w szkole odkryliśmy jeszcze dwie awarie pionu centralnego ogrzewania oraz awarię pieca. W realizacji wszystkich Niezbędnych napraw wsparła nas dzielnica i sfinansowała nam zarówno naprawę pieca, pionu centralnego ogrzewania, jak i remont korytarza i w tej chwili jesteśmy już na etapie finalizacji wymiany parketu na pierwszym piętrze, który jest jeszcze wyłączony.
Zarząd nie pozostawił placówki samej. Przeznaczyliśmy i wykonaliśmy wyłonienie wykonawców, którzy to <clears throat> usuwali skutki awarii. Przeznaczyliśmy ponad dziewięćdziesiąt tysięcy środków z budżetu dzielnicy, ponieważ szkoła jest ubezpieczona i nim ubezpieczyciel zwróci <clears throat> koszty związane z naprawą, trzeba było przeznaczyć środki. Dzisiaj możemy powiedzieć, że sytuacja jest opanowana, ale ja z tego miejsca bardzo serdecznie chciałbym podziękować zarówno rodzicom, którzy już pierwszego dnia, <clears throat> kiedy się okazało, że jest awaria, pomogli dyrektorowi i pracownikom w usuwaniu przede wszystkim wody. Później cały czas monitorowali i byli razem z panią dyrektor, wspierali, pomagali w różnego rodzaju pracach dodatkowych, porządkowych. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję zarówno rodzicom, jak i dyrektorowi i wszystkim pracownikom placówki.
Mimo że cała sytuacja związana z zalaniem była dla nas dość problematyczna, a wręcz dramatyczna, jesteśmy bardzo dumni z zaangażowania rodziców, którzy pojawili się w bardzo dużej ilości, aby ratować naszą szkołę. Od skutków wody było to prawie pięćdziesiąt osób w niedzielny wieczór, więc jest to wyczyn godny podziwu. Na początku wydawało nam się, że jest to sprawa zostawiona tylko i wyłącznie w naszych rękach. Na całe szczęście w kolejnych dniach angażowały się w to nasz urząd, ubezpieczyciel, kolejne służby i wszystko skończyło się dobrze i dzieci wróciły po feriach do przynajmniej dwóch z czterech zalanych sal, co spowodowało, że nie trzeba było przychodzić na lekcje zdalne, ani przenosić dzieci do innych szkół.
Po feriach udało nam się przywrócić optymalną pracę szkoły. Wyłączyliśmy tylko dwie sale dla klas, znaleźliśmy alternatywne miejsce na salach gimnastycznych, gdzie zostały zorganizowane dla nich sale lekcyjne.